Witam widzów. Dzisiaj będę próbować orać te pole. Wygląda jak wygląda, bo to jest nowa działka, którą dostałem powiedzmy na święta, wyjdą święta i zobaczymy, czy Ursus dziesięć czternaście poradzi z ugorem. Tylko mam kłopot tutaj troszkę z pługiem. Orałem, tak jak widać, i gdzieś prawdopodobnie chyba w kamień stuknąłem i chciałbym wymienić całą słupicę, czy jego naprawiać, powiedzmy, czy całą nową. Wolałbym chyba nową, bo te naprawianie nic nie daje, bo jest skrzywiony. Zobaczymy, jak to będzie iść. Czy dam rady orać, czy nie dam rady, bo, bo to nie, nic nie wiadomo. Widzicie, jak zakleja niesamowicie. Zakleja, bo jest skrzywiony. O. O. A jak będzie szło, to zaraz zobaczymy. Tutaj, o, z dołu jest skrzywione. I to niesamowicie skrzywione. No, powinien pług o tak wyglądać, tak jak tutaj. Ładny, powiedzmy czysty, a nie tak jak tutaj. No, ale to zobaczymy, jak to będzie szło. Mam nadzieję, że Ursus nie zawiedzie mnie na tym nowym, zdobytym polu. Ale to zobaczymy. A, teraz ustawić. Trzeba koło podnieść do góry, bo orzemy jak najgłębiej, czyli na maksa.
O, dobra. Teraz musimy ustawić śrubą, bo było ustawione do transportu, a teraz ustawimy do orania, tak żeby to ładnie tylna, dobrze, głęboko orał tylny pług. Ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Podjedzie się parę metrów. Może trzeba będzie stanąć, regulować, bo tego nikt nie wie. I też każde pole różni się od innego. Na jednym tak, na drugim tak trzeba orać. Ciężkie ziemię inaczej, a lekkie inaczej. A tu nie wiem jaka ziemia, zobaczymy jak to będzie szło, bo tego nie wiem. O, dobra. No i czas ruszyć. A jak wyjdzie, zaraz zobaczymy. A jeszcze zapomniałem, napiszcie w komentarzach, czy mam naprawiać pługi Agromaszu, czy y, szukać y, jakichś innych y, pługów. Y, no bo te już, y, no niestety, tą całą słupicę trzeba wymienić, a ona też nie jest tania, parę złotych kosztuje. To także będę się zastanawiać, czy nowe, czy wymieniać całą słupicę. Ale to czas pokaże. No oczywiście, że przydałyby się nowe. Ale jak nie będzie nowych, to trzeba będzie chyba tą słupicę z Agromaszu zamówić i kurier przywiezie. I zobaczymy, ile to kosztuje, jak będzie nowa słupica. Dobra, wsiadam i próbuję ten jechać.
No, jak widzicie, Ursus jakoś daje rady, ale tak jak mówiłem, drug, drugi korpus źle odkłada, czyli jest do wymiany, ale jakoś poradzę pewnie, dam rady zorać, aby, aby Ursus wytrzymał te, te pole. Mam nadzieję, że wytrzyma. I na razie orzę pierwszy raz wolnym biegiem, a później będę szybciej. I oczywiście się orze z napędu, bo bez napędu nie poradzi traktor. No i oczywiście y, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do komentowania i w opisie filmu y, będzie podany też mail, gdzie zapraszam rolników do zaproszenia mnie na swoje gospodarstwo z kamerą i pokazać, jak gospodaru-, gospodarujecie, jakie macie traktory, jak w polu, pole uprawiacie, zwierzęta i tak dalej, bo każdy rolnik jest inny. A ja jadę pomału te pole orać.